Pierwszego września będziemy mieli premierę Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Premierę długo oczekiwaną również przeze mnie, a dzisiaj miałem okazję zagrać na stoisku na Gamescomie w bardzo niedługi kawałek gameplayowego dema i powiem wam, że jest na co czekać. To znaczy tak, jeśli ktoś grał w Ground Zeroes, to tak naprawdę już sporo tej esencji The Phantom Pain zaznał, bo tak naprawdę ta gra pod wieloma względami jest identyczna, natomiast Ground Zeroes było takie mocno okrojone, a w tym demie, które dzisiaj mieliśmy, miałem do wykonania misję, która polegała na tym, aby zidentyfikować przeciwnika wśród, powiedzmy, szeregowych żołnierzy sowieckich i się go po prostu pozbyć. No i mogłem tę misję wykonać na wiele różnych sposobów. W Ground Zeroes też to było, ale nie było na przykład konika, na którym można było podróżować, nie było wielu pojazdów, które w tym krótkim demie się pojawiały. Były dodatkowe bronie, były różne sposoby na rozwiązanie tego zadania. Można było zaatakować od frontu i jakoś się tam próbować przebić przez tę bazę przeciwnika. Można było poczekać do y, zmierzchu i pod osłoną nocy z go zlikwidować. Także myślę, że sandboxowa... O, cześć Paweł. Myślę, że sandboxowa odmiana Metal Gear Solid może wyjść tej serii na dobre. Chociaż nie ukrywam też dużego rozczarowania w związku ze wszystkimi ostatnimi doniesieniami na temat rozstania Kojimy z Konami, bo jest to po prostu sprawa przykra, szczególnie dla fanów serii. Ale myślę, że pomimo tego całego zamieszania pierwszego września nie powinniśmy się czuć zawiedzeni.